Witam na kanale Naprawa Komputerów Konsol. Dzisiaj mamy takiego dosyć ładnego pada V2. Problem jest z ładowaniem. Pad nie reaguje, jak widać. Klient trochę sam lutuje. Powiedział, że jest kłopot z gniazdem. Gniazdo jest skorodowane. Miał kłopoty, żeby je wylutować. Kontroler mamy rozebrany. No, tutaj widać, nasz użytkownik wymienił sam analogi. No, nawet całkiem spoko jest to polutowane. Pokażę, żeby nie było. Nawet ładnie. Więc tak, analogi Hala, fajnie wymienione. Spoko opcja też może być. Czemu nie? Ale dobrze, dzisiaj akurat zajmiemy się tym gniazdem, bo w nim właściwie tkwi największy problem. I przechodzimy na ujęcie z mikroskopu. Tutaj widać, była podjęta walka. Walczył ten nasz użytkownik z tym padem, nie powiem. Była walka. Użytkownik nam podał, że tutaj jest korozja. Cały się rusza. O, raz działa, to dlatego nie działało. I co tutaj jeszcze widzimy? Zwróćcie uwagę na to. Widzicie te pady? One są utlenione. Całe to gniazdo tu się nadaje, ale do wymiany. Użytkownik próbował to wylutować z powrotem, ale tego się nie trzymała cyna. No cyna się nie trzymała, bo to jest bardzo utlenione. Utlenienie, rdza, nie wiem jak to nazwać. Wymienimy sobie to gniazdo na nowe. Widzicie to pole lutownicze tutaj? Ono jest tak zoksydowane, że nic dziwnego, że tutaj w ogóle cyna nie chciała złapać. Za chwilę Wam pokażę, co można użyć do tego. Możemy sobie leciutko, podkreślam, naprawdę leciutko to zdrapać. Albo po prostu możemy sobie użyć takiego czyścika specjalnego z włóknem szklanym. Wygląda to tak.
Powiększę Wam obraz. Tak to wygląda. Taki czyścik z włosiem. To jest włókno szklane. I możemy sobie je wyczyścić. Choć ja tutaj pęceta też zda egzamin, ale to dokładnie czyści. Pamiętajcie, uważajcie na oczy, bo to strasznie pyli. I sobie przycieramy. Da radę zalutować z powrotem ten zoksydowany pin lutowniczy. Pamiętajcie, zawsze jak macie to zoksydowane, należy lekko to oczyścić. Możemy użyć do tego albo pęsety, albo tego czyścika, co Wam pokazywałem. Też dobre rozwiązanie. I na końcu należy to zalutować z powrotem. Za chwilę Wam pokażę. I zobaczmy. Widzicie? Jak cyna ładnie chwyta. Dlatego naszemu koledze tutaj cyna się nie chwytała, bo ten pin lutowniczy, to pole całe, przepraszam, było zoksydowane. I dlatego. Teraz będziemy sobie nakładali naszą solder maskę. Można pęcetą, można wykałaczką. To zależy od tego, kto jak robi. Pobieramy sobie szczyptę na wykałaczkę w tym przypadku, bo dobrze rozprowadza. I robimy takie coś. Nasza powłoka antylutownicza już jest nałożona i możemy przejść do instalacji gniazda pochodzącego od dawcy. Nasze gniazdo już jest z dawcy oczyszczone, nowe, ładne, piękne, bez oksydacji, wspaniałe, cudowne gniazdo. Żeby to zrobić, należy. Zaczynamy od pierwszego pinu sygnałowego. Nakładamy sobie topnik.
Teraz nie pozostało nam nic innego jak sprawdzenie, czy ta naprawa nasza się udała. Podłączymy sobie w tym celu, wyciągniemy sobie gniazdo. Należy uważać na te tasiemki, bo one strasznie szybko się zużywają. Ok, mamy to już podłączone. Podpinamy teraz baterię. Kolejność w tym przypadku jest ważna. Nie muszę tłumaczyć dlaczego. Do naszego złącza jest podłączona i bateria ładowania, czy działa. Podłączamy. Uwaga, 3, 2, 1. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale ładowanie odbywa się. Zgaszę wam światło, żebyście widzieli reakcję. To mi przypomina latarnię morską, a wam? Poczułem się prawie jak na morzu. Teraz bierzemy sobie multimetr w rękę, ustawiamy sobie na pomiar napięcia stałego. Jedna sonda tutaj, druga tu. I robimy pomiary. No, odwrotnie. Ustawię tak, żebyście widzieli, żeby nie było. No, w tym przypadku bateria głęboko rozładowana. I czekamy. 2, 766, 767, 8, 9, 70. Jak widać, ładowanie odbywa się i działa tak, jak należy. Ja już Wam tutaj nie będę pokazywał, jak złożyć kontroler od PS4, bo na kanale to już było nieraz pokazywane. Z Wami była naprawa konsol komputerów. Jak się film podobał, łapa w górę, jeżeli nie, łapa w dół. Złącze zostało wymienione na nowe.
Zregenerowana ta powłoka lutownicza. Sorry, ale już jest późno, język się plącze. Pozdrawiam Was, do następnego razu. Cześć, hej.